Dzień dobry kochani. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu energii dnia codziennego. Jak zawsze o poranku. Bardzo dziękuję za Waszą obecność, za Wasze dobre słowa i zapraszam jak zawsze do wysłuchania energii dnia codziennego. Karty jak zawsze zostały potasowane i rozłożone z należytą atencją i intencją, więc aby nie przedłużać, zobaczmy, jaka dzisiaj energia, energie będą nam przychylne i pomocne. Najpierw oczywiście karty tarota. Może dzisiaj tu. Dziewiątka denarów. Cóż mówi energia dziewiątki denarów? Dziewiątka denarów mówi o człowieku spełnionym, który ciężką pracą, em, ciężkimi em, obowiązkami, które wykonywał, które e, jakby pokonał, stworzył swoją bezpieczną przestrzeń, swój bezpieczny dom. E, jest e, spokojny, szczęśliwy i radosny, w pełni może <clears throat> korzystać z tego dobrobytu. Jedyną przestrogą jest taka przestroga, że ludzie z energii dziewiątki monet bywają czasami troszeczkę zamkniętymi osobami, bardzo życzliwymi, bardzo miłymi, pomocnymi, ale mają taką tendencję do zamykania się w tym swoim magicznym, czarodziejskim, dobro, dobrym, z dobrobytem ogrodzie. Ujmijmy, ujmijmy to w ten sposób. I myślę, że jeżeli jesteśmy w stanie jakby pokonać tą energię takiego zamknięcia, czyli jednak starać się być otwartymi, to nasz dobrobyt jak najbardziej będzie służył zarówno nam, jak i energia spokoju, życzliwości może być przydatna innym osobom i naszemu otoczeniu, tak naprawdę ubogacając nas jeszcze bardziej. Także e, korzystajmy z tej energii, starajmy się być pomocni e, dla wszystkich, ale również i dla siebie. Tyle energia tarota. Zobaczmy, jaką energię podpowiedzą nam i z jaką energią będziemy mogli pracować, jeśli chodzi o karty minerałów. Szmaragd. Odrodzenie.
Szmaragd jest minerałem, który bardzo pięknie jakby łagodzi, wspomaga dolegliwości naszych oczu, naszego wzroku. Jest przydatny w leczeniu no, niedowidzenia, nadwzroczności, więc jakby w tym momencie energia szmaragdu jest bardzo pomocną, bardzo korzystną dla naszych oczu. Jest pomocny dla układu odpornościowego, dla naszych płuc. Pomocny jest wtedy, kiedy gorączkujemy, więc możemy korzystać z energetyzowanej wody szmaragdem właśnie i możemy taką wodę pić, pić na czczo rano i jest to energia, która pomoże nam łagodniej przejść wszelkiego rodzaju sytuacje przeziębieniowe, kiedy jest gorączka, kiedy mamy dolegliwości górnych dróg oddechowych. Pomocny jest również w łagodzeniu bólów ciała, czy to kostnych, czy stawowych, czy e, pourazowych na przykład, tak? Energia szmaragdu jest e, też również bardzo, bardzo pomocną. Oczyszcza, e, wspomaga oczyszczanie nerek, e, oczyszczenie wątroby z toksyn, ze złogów i e, reguluje perystaltykę jelit, uszczelniając naczynia krwionośne, wspomagając również tą perystaltykę jelit i aktywuje woreczek żółciowy do lepszej e, pracy, nadając odpowiedniego działania wytwarzaniu żółci, która później wspomaga oczywiście układ trawienny do lepszego również wchłaniania wszelkich wartości odżywczych z naszego pokarmu. Także myślę, że energia szmaragdu, no teraz kiedy jest wiosna, kiedy za chwilkę nowaliki, pierwsze rzodkiewki, pietruszki, więc jak najbardziej będzie nam pomocna i korzystna. Jeśli chodzi o mm, dedykowane, jeśli chodzi o osoby, które szczególnie mają przywilej korzystania z energii szmaragdu, są to bliźnięta, ryby, wagi, byk, baran. Współpracuje bardzo dobrze z czakrą serca. No jest to kolor zieleni, więc jak najbardziej też i słuszna współpraca z czakrą serca. Oczyszczamy szmaragd pod bieżącą wodą i ładujemy w, po, w promieniach porannego słońca. Także korzystajmy z jego dobroczynnej energii. Tyle minerały. Sprawdźmy jeszcze energię kart e, opiekuńczych. Z jaką podpowiedzią, z jaką energią, z jakim e, wskazówką będą nam dzisiaj pomocne i będą nam podpowiadać nasze działanie.
Odwaga, niezależność i taniec. Piękne, bardzo mocne energie. Odwaga. Ja już niejednokrotnie mówiłem, że odwaga jest to bardzo mocna, bardzo silna cecha i bardzo trudna cecha. Nie mówię tutaj o brawur, brawurze, która czasami do heroicznych czynów, do natychmiastowego działania jest oczywiście bardzo potrzebna, bardzo ryzykowna i niebezpieczna, ale czasami potrzebna. Mówimy o odwadze i w mojej ocenie taka odwaga dnia codziennego jest najtrudniejsza. Trzeba próbować być odważnym dla siebie, egzekwować swoje potrzeby, dążenia, ale być też i pomocnym innym. Skocz na głęboką wodę. Dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. Tak, to karta też troszeczkę właśnie zahacza, tak jak powiedziałem, o kwestię brawury. No wiadomo, że ktoś, kto nie potrafi pływać, wiecie, nie do końca powinien skakać na tą głęboką wodę, no chyba że przy odpowiedniej asyście i jak największą mm, intencją i atencją, aby nauczyć się pływać najpierw oczywiście, tak. E, ale tak, wskazówka karty, jak najbardziej starajmy się być na dany moment najbardziej odważni, na tyle, na ile jesteśmy w stanie być. Kolejna karta, niezależność. Każdy z nas dąży do pewnej dozy niezależności. Oczywiście niezależność idzie w parze z doświadczeniem, z poświęceniem, z wiedzą, z pewnymi przekonaniami, ale i pokonaniem pewnych trudności. Niezależność jest cechą bardzo potrzebną, bardzo dobrą, niemniej jednak bardzo wymagającą i czasami kosztowną. Aby być niezależnym, niejednokrotnie musimy wiele poświęcić, ale być również zdeterminowani, cierpliwi i pokorni. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. Tak, to też podpowiedź, że tak naprawdę my jesteśmy panami własnej, własnego świata, własnych myśli, własnego jestestwa. Oczywiście słuchajmy rad życzliwych nam ludzi, starajmy się funkcjonować w zgodzie ze sobą samym, ale też i z panującymi ogólnie przyjętymi normami. Niemniej jednak starajmy się być również niezależni. I ostatnia karta, karta taniec. Bardzo dobra podpowiedź. Kochani, taniec uwzniośla, dodaje nam skrzydeł, rozładowuje emocje, ale dba też również o naszą smukłość, piękno ciała i piękno umysłu. To bardzo dobra energia.
Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami i zdolnościami ze światem. Dokładnie tak. Za sekundkę mamy kolejny sabat. No, sprzyja jak najbardziej tańcom. To sabat kwiatów, to sabat ognisk i myślę, że jak najbardziej taniec, ale nie tylko od święta, jest oczyszczający, bardzo energetyzujący i dodający nam i wdzięku, uroku, ale też i siły i mentalnej, i tej fizycznej. Tańczmy więc. I na koniec energia run. Zobaczymy, z jaką energią dzisiaj będziemy mieli do czynienia. Hmm. Runa kobieta. Piękna runa. Bardzo mocna. Runą kobieta mm, rządzi, opiekuje się planeta Wenus. To mm, energia kobieca, mm, empatii, radości, spokoju, opanowania, ale też i działania. Runa kobieta podpowiada nam dobry czas, dobry czas działania. Podpowiada nam, abyśmy starali się być w naszym życiu empatyczni, radośni, starali się pomagać, ale też i cierpliwi. Nie zawsze wszystko jest od razu i czasami działania, tak jak utarło się mówić, kobieca cierpliwość. Tak, oczywiście miejmy charakter, wyrażajmy swoje zdanie i opinie, ale kobiety rzeczywiście są cierpliwsi od mężczyzn i no, nie ukrywam, że my, mężczyźni, powinniśmy naprawdę to doceniać i brać przykład z kobiet. Ich upór, ich odwaga, ich męstwo, ale i cierpliwość to piękne cechy. Kochani, życzę Wam, aby ten dzień był piękny, dobry. Cieszcie się swoim posiadaniem. Nie zapomnijcie się też otwierać i dzielić tym posiadaniem. Bądźcie odważni, kreujcie swoją przestrzeń. A czasami ten skok na głęboką wodę jest jak najbardziej wskazany. Niemniej jednak trzeba wywa- wyważyć wszelkie za i przeciw i robić to przede wszystkim bezpiecznie dla siebie. Starajcie się budować swoje wnętrze, kreować, starajcie się uczyć, zdobywać doświadczenie, aby stać się niezależnymi. Pamiętajcie tylko o pokorze, bo dobrze jest być niezależnym, ale mm, pamiętać też trzeba o pokorze, aby nie stać się butnym w tej swojej niezależności. I taniec. Tańczcie.
Starajcie się, aby każda chwila waszego życia była jak najbardziej korzystna dla was, jak najbardziej radosna dla was. Tańczcie, śpiewajcie, twórzcie, piszcie swoje księgi cieni, twórzcie a, inną sztukę, malujcie, czytajcie, ry-, róbcie wszystko to, co sprawia wam przyjemność. To naprawdę bardzo nas ubogaca. Korzystajmy z energii minerałów. To są skarby Matki Ziemi, a one zawsze są nam przychylne. Dziś jest to szmaragd, odrodzenie, czakra serca. Większość naszych czynów, gdybyśmy wykonywali i starali się żyć e, czakrą serca, w tym dobrym aspekcie oczywiście, to świat byłby naprawdę o wiele przyjaźniejszy. No i uczmy się my, faceci, od kobiet e, cierpliwości, empatii, dobra i odwagi, bo niejednokrotnie jest tak, że facet potrafi bardzo szybko i bardzo skutecznie użyć swoich pięści, a kobieta swoją empatycznością i sercem jest w stanie zwojować kilkakrotnie więcej i lepiej. Także chapeau bas dzisiaj dla wszystkich kobiet, ale i też faceci, starajcie się uczyć. Kochani, wszystkiego dobrego Wam życzę. Dobrego, wspaniałego dnia. Dziękuję za Waszą obecność, za wszystkie Wasze komentarze, słowa. Oczywiście proszę o lajkowanie i subskrybowanie. I do zobaczenia jutro. Pięknie Wam dziękuję.